8 grudnia na Wydziale Humanistycznym Uniwersytetu Jana Kochanowskiego odbył się drugi etap 10. Olimpiady Wiedzy o Mediach. Z pierwszego etapu wyłoniono 50 osób, które zakwalifikowały się do drugiej rundy. O organizacji oraz przebiegu wydarzenia rozmawialiśmy z sekretarzem Olimpiady, magistrem Michałem Jasem.
Dzisiaj na naszym uniwersytecie i na Wydziale Humanistycznym jest ważne święto. 10. edycja Olimpiady Wiedzy o Mediach, etap okręgowy, czyli etap wojewódzki. W tym roku zgłosiło się do nas ponad 120 uczestników z całego województwa świętokrzyskiego. Spośród tych zgłoszeń wyłoniliśmy 50 najlepszych prac i tych 50 uczniów dzisiaj o godzinie 12 przystąpią do testu. Test będzie składał się z 40 pytań i przeznaczone jest na to 60 minut. Jeśli chodzi o zakres merytoryczny olimpiady, on jest bardzo szeroki. Pojawią się pytania dotyczące historii mediów, dotyczące gatunków dziennikarskich, a także pojawią się pytania dotyczące aktualnych wydarzeń ze świata mediów. 10 uczestników, których dzisiaj wyłonimy, będzie reprezentowało nasze województwo świętokrzyskie w etapie finałowym, który odbędzie się w połowie marca na Uniwersytecie Warszawskim. Oprócz nagród rzeczowych organizatorzy przewidzieli 16 indeksów na wybrane uczelnie w Polsce.
O tym, dlaczego zdecydowali się wziąć udział oraz w jaki sposób przygotowywali się do olimpiady, rozmawialiśmy z Norbertem oraz Kornelią.
Pomyślałem, że to całkiem taka fajna forma po prostu dowiedzenia się wielu nowych rzeczy o mediach i ogólnie o społeczeństwie, których wcześniej nie wiedziałem. I też zostałem trochę przekonany przez panią do tego faktu, więc pomyślałem, że no warto byłoby wziąć udział w tym.
A w jaki sposób przygotowywałeś się do tego wydarzenia?
Wcześniej dużo książek czytałem o mediach, słowników, lub przeglądałem wcześniejsze pytania z etapów centralnych i okręgowych. No i jakoś to poszło.
Chciałam się sprawdzić przede wszystkim. Skłoniło mnie też te tematy. Bardzo mnie zaciekawiły tematy prac. Chciałam też się więcej dowiedzieć o tych mediach, bo to znaczy wiem takie podstawowe informacje oczywiście, co nam towarzyszy na co dzień, jakieś tam aplikacje, które powstają. Raczej nie, właśnie mało czasu poświęciłam, ale mi bardzo szybko idzie ogólnie uczenie się, więc czytałam oczywiście jakieś książki, przeglądam testy z poprzednich lat i dość szybko mi to wchodziło do głowy.
Na napisanie testu uczniowie mieli godzinę. Czy pytania sprawiły trudność? Zapytaliśmy Emilię i Wiktorię z Ostrowca Świętokrzyskiego. Czy tegoroczne pytania były trudne?
W mojej opinii nie. Przygotowywałam się, myślę, gdzieś tak tydzień. Nie czytałam też jakoś bardzo intensywnie. Większość była taka bardziej z codziennego życia i z własnego doświadczenia i też z życia społecznego.
Dużo, jakoś specjalnie dużo się nie przygotowywałam, aczkolwiek bardzo dużo mogłam się dowiedzieć po prostu z codziennego przeglądania internetu, ale oczywiście przeczytałam parę tych książek, część fragmentów i bardzo to pomogło, bo zauważyłam, że parę pytań było związanych właśnie z treścią tych książek i jakoś specjalnie mnie nie zaskoczył ten test.
Czy pojawiło się coś, co szczególnie Was zaskoczyło?
W mojej opinii na przykład to pytanie z grą komputerową The Legend of Zelda. Nie spodziewałam się takiego.
Rozmawialiśmy również z uczestniczką poprzedniej edycji Amelią, która jest obecnie studentką pierwszego roku Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej UJK. Co dał Ci udział w Olimpiadzie Wiedzy o Mediach?
Otrzymałam indeks do wielu uczelni w Polsce i uważam, że podjęłam jedną z lepszych decyzji, bo obecnie jestem studentką na pierwszym roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach.
Powiedz mi, jak Ci się studiuje u nas na uniwersytecie?
Szczerze powiem, że bardzo dobrze. Szczególnie bardzo mi się podobały zajęcia z akademickiego Savoir Vivre z panem magistrem Michałem Jasem. Mamy też bardzo fajne zajęcia z nauki o komunikowaniu z panią dr Perczak. No i ogólnie jest bardzo miła atmosfera, bardzo fajni studenci są.
Podczas ogłoszenia wyników uczestnicy otrzymali skromne upominki, które ufundowali Porcelana Ćmielów i wydawnictwo Libron.